5 milionów Polaków pije intensywnie, to jest po 120 litrów wódki rocznie. Każdy z nich jest pijany przez 240 dni w roku. 6 milionów Polaków pije średnio, to jest po 17 litrów wódki rocznie. Codziennie upija się w Polsce 1 300 000 osób.
A wódka stała się najatrakcyjniejszym wymiennikiem, za który można dostać wszystko, łącznie z mięsem, benzyną i dolarami.
Panie dyrektorze, produkcja wódki została zmniejszona. Takie są realia. Czy pana zdaniem w tej chwili tej wódki jest za mało, za dużo, czy w sam raz?
Bo nie ja decyduję o tym, czy wódki jest w kraju za dużo, czy za mało. W tej chwili jako producent staramy się o pokrycie zapotrzebowania kartkowego i oczywiście ograniczonego przez brak surowca dostaw na eksport, ograniczonych dostaw na eksport.
Niech zrobią tak, jak jest w Czechosłowacji. Nie ma sklepów monopolowych, wódka jest w każdym sklepie, na półkach. I państwo dochodzi, są małpki większe, mniejsze, nie muszę kupować pół litra. Biorę sobie rano małpeczkę i idę do pracy.
A na kartki powinna być?
Po co? A po co, proszę pani, kartek?
Nie, nie, nie w ogóle, nie. Nie w ogóle.
Na kartki nie powinno być u nas nic, oprócz rowerów i samochodów.